Poniedziałek wielkanocny, 21 kwietnia. O, szok, jak ten czas szybko zasuwa. Dziś karta dnia z gwiazdą drugiego planu w tle. <laughs> No fajne mamy dzisiaj energię, bo mamy pazia buław, moc, no a na spodzie królową mocy. Więc dzisiaj możemy czuć taką chęć, chęć ruszenia z czymś, chęć cieszenia się życiem, cieszenia się światem i doświadczania go na jakichś nowych zasadach. Coś, czego do tej pory jeszcze nie czuliśmy w sercu, w takiej chęci. No i jest to podparte kartą mocy, to jest wielki arkanum. A jak zawsze powtarzam, przepraszam, nie zawsze, zwykle powtarzam, no, wielkie arkana są tymi energiami, które tam wewnątrz nas działają, w naszym charakterze, w naszym tym korze takim, tym czym jesteśmy. To są takie głębokie też nasze uwarunkowania, czasami z którymi musimy się mierzyć. Dla mnie to są wielkie arkana. A moc, no to jest pokonywanie przeszkód, to jest takie dążenie do celu bardzo stanowcze, a jednocześnie bez takiego parcia, bez presji, bez naporu. Wiecie, to jest no, zwycięstwo, to jest realizacja planów takich dość ryzykownych, protekcja. Ach, to jest wspaniała energia pojednania, takiego z samym sobą, ale także z najbliższymi. No i paź buław, wow. W tle trochę mniej przyjemna Królowa Mieczy, ponieważ ona bardzo rozumowo, bardzo praktycznie podejmuje decyzje. No i widzę, że tutaj no, po prostu przełomy jakieś, przełomy w większości naszych żyć. Właściwie śmiem twierdzić, że u każdego, tylko u każdego z nas będzie się to działo po prostu na innej płaszczyźnie. U jednych zawodowo, u drugich mieszkaniowo, u trzecich jeszcze miłościowo. Wczoraj zostałam zapytana, co z kartą dnia, <laughs> czy dlaczego nie było i czy w ogóle nie było. Otóż karta dnia była, po prostu jej nie nagrałam, ponieważ jak się ma w domu gości od rana, to no nie da rady nagrać karty dnia, ale tu Wam nagrywam za to kota dnia. <laughs> A karty dnia powiem, jakie były, bo no wczoraj była dziewiątka monet, jako uzupełnienie była czwórka buław. No, a na spodzie trzy buławy, czyli no mamy tutaj po prostu historię jakiejś odmiany.
Mistrzowie drugiego planu są. Bo dziewiątka monet, no to co to jest? To jest rozkwit, to jest taka <laughs> karta symbolizująca bezpieczeństwo finansowe. W ogóle to jest okres zysków, taka, wiecie, dobra nadzieja na przyszłość. Wspaniałe perspektywy, no i samowystarczalność. Czyli co nam to mówi, tak? Rozpoczynamy jakąś niezależną drogę. I bardzo symbolicznie, słuchajcie, bo no Wielkanoc przecież wczoraj, tak? Zmartwychwstanie. Ja obchodziłam, co prawda, już pokażę Wam jeszcze pana kota. 21 marca dla mnie był takim dniem i później ten nów kwietniowy, też marcowy, 29 w Baranie. A no Wielkanoc też jest taka symboliczna. Więc ta dziewiątka monet wczoraj, o, no tak chcę Wam pokazać kota, a tymczasem po prostu stojak przewracam. Wybaczcie. O, niech sobie będzie rzut na karty. Czy na kota wolicie? No nie wiem, napiszcie mi, czy koty, czy karty mam pokazywać. Bo ja sobie i tak pogadam, gdyż lubię mieć zarejestrowane energie dnia przede wszystkim dla siebie i dla moich najbliższych. A dzielę się z Wami, bo tak pomyślałam, że komuś może się to po prostu przydać. Więc wspaniała historia nam się tutaj pokazuje rozpoczęcia czegoś nowego w naszym życiu na naprawdę innych zasadach niż do tej pory. A okres czasu jest po prostu przesymboliczny. Więc bierzcie, co z Wami rezonuje, resztę po prostu gdzieś tam sobie wyrzućcie z głowy. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Kot także. O, gwiazda. O, będziemy mieli okazję tutaj podziwiać pana kota. <laughs> Ach, także tak. Najlepszego. O, będę bardzo wdzięczna za łapki dla mnie i dla kotów, <laughs> ponieważ myślę, że pozwoli to pójść nam dalej z przekazem. Może ktoś sobie obejrzy i w czymś mu to pomoże, to co ja mówię. Także proszę Was, jeżeli lubicie to, co mówię, dawajcie łapkę w górę, udostępniajcie, jeśli możecie. Dzięki Wam serdeczne za to, że słuchacie moich czytań, moich kart. W najbliższym czasie mam w planach wreszcie kontynuować. O, a tu mi kot, proszę bardzo, kradnie rzeczy, także kończę, lecę, polejcie się wodą trochę, powariujcie, pobawcie się, wyluzujcie, naprawdę zasługujemy na to wszyscy. My, kobiety, ja mówię przede wszystkim do Was, zasługujemy, każda z nas, kwiatuszki piękne, kwitnijcie i rozkwitajcie. Jeszcze piękniej niż do tej pory. Wszystko będzie naprawdę fantastycznie. Pozdrawiam magicznie. <laughs>